Witam serdecznie, z tej strony ponownie Konti i zapraszam na kolejne nagranie z armii z pięcioma armiami. Armii? Armii walka. Będziemy walczyć z pięcioma armiami Legionu, tak jak zapowiedziałem. E, po ankiecie można było wywnioskować, że jesteście zainteresowani drugim takim. Tutaj wam stawię jeszcze wyniki ankietki, tak dla, dla świętego spokoju, żeby nie było, że nagrywam drugi raz to samo. Tym razem mam nadzieję, że wszystko się nagra w porządku i że przede wszystkim gra będzie chodzić wystarczająco płynnie, ale coś mi tu znowu zaczyna nie grać, chociaż tak, teraz jest chyba ok. Oj, chyba. Mówię, że chyba, bo w sumie tu widzę, że te moby są ogólnie na zasadzie już takiej jakby zrespionej. I, i, i jak sobie wejdę, to oni ożyją. Tu można zauwa- zauważyć, że są aury mobów, tutaj są widać też bossowie gdzieś uwzględnieni tu, co też na mapce widać. Dobra, ruszamy. Miejmy nadzieję, że tym razem bez problemów z płynnością. Go. No, na chwilę obecną jest znacznie lepiej niż było ostatnio przynajmniej. No ale też nie ma szału. Niestety ten Legion wciąż jest taki nie najsensowniejszy, jeżeli chodzi o funkcjonowanie Legionu. No i widzę, że będzie trzeba, będzie trzeba chyba przepiąć jednak na Ruthless, bo mam wpiętego Ancestral Calla. Widzę, że Ruthless jednak będzie tutaj potrzebny. Oczywiście szukamy bossów. Jak najwięcej bossów pozabijać, bo wtedy jest wiadomo więcej dropu. Oj, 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 no sobie wskoczył nie tam, gdzie trzeba. I wracamy dobić Queen Hiri. No to nie lubię tego kurde Sanctus Voxa, on jest strasznie niefajny, bo sobie odpala tę osłonkę i wtedy nie można mu bić. Nie można mu zadać obrażenia, przy okazji sam tym promieniem robi całkiem sporo obrażeń dookoła. Viper na półwacji, na, na płaci. Dobra, lecim, lecim. Są jakieś kolejne bossy. Wiadomo też, że ze zwykłych mobków z ikonkami też jest drop, więc też warto ich zabijać. To z każdego mobka z ikonką nad głową jest jakiś drop. No, tu jest kolejny General znowu. To nie, to Aukuna, to jest Maraketh General. Normalnie jak się na mapie ją spotka, to ona ma dwie formy. Nie wiem, co nagle tak spadł mi atak speed. Nie wiem, czy tam ktoś debuffy jakieś nakłada.
Dobra. Gdzie tam jeszcze jakieś mobki? To jest jeszcze ten drugi boss. Aukuna the Black Sekhema. A, bo na te piaski, kurde, wrzuca i te piachy mnie spowalniają. Zdecydowanie ten piach mnie spowalnia, którego ona tu używa. No, stanie w tym piasku powoduje, że prawie, że atak speeda nie mamy, kurde, ale bez sensu trochę. Wtedy, co było takie rwańsko, to miałem, wydaje mi się, lepsze wyniki, jak teraz, co mam kontrolę nad tym, co się <laughs> dzieje, więc dziwna sprawa. Nie wiem, czego nie zmieniłem? Nie, no chyba nie. Nic tam raczej nie zmieniałem. I znowu ten Sinister Vox. O, i teraz mam dwóch bossów naraz obok siebie, co zauważone było dosyć sporym spadkiem płynności. I znowu ta Aukuna. Znaczy tam marakewka. Ale ona tu już ma końcówkę, dobra. Druga faza, ona jeszcze schodzi sobie, no właśnie, ona ma drugą fazę. Aukuna the Black Sekhema. Ona ma dwie fazy, co jest też niefajne u tego bossa. Tego generała. No i gość jest teraz nieśmiertelny, jak sobie odpala tą tarczę, nie? Wali tym piorun, tym, tym takim promieniem i nie można go bić wtedy, co jest też niezbyt fajne. No i gość ma końcówkę życia i nie mogę mu nic zrobić, nie? Chamstwo.
Your sacrifice is not without value. For the Queen!
Zabiłem sobie tu Viperkę, teraz możemy wrócić i zabić tamtego gościa, który już jest na low, dobra, zszedł. I lecimy dalej, szukać kolejnych skrzyneczek, kolejnych przedmiotów i kolejnych generałów. Generał Markeus Lioneye. No ale już idzie mi trzeci pasek. Trzeci czy drugi już w sumie nie wiem. Dobra, tu mamy kolejny raz Marakew. Próbujemy odpalić sobie wraz z Berserkiem, to powinno z, z nią szybciej być. Tak też się stało. Oj. No twarda jest Franca niestety.
Too long since my arrows tasted slaver blood.
Bo tu kochama. No dopiero teraz mi idzie chyba trzeci pasek.
Worthy of sacrifice.
Mamy tu jeszcze jednego generała, czy trzeba respić na koniec? Na koniec jeszcze musimy zrespić. Dobra. pięć sekund do końca. Mamy tu jeszcze jednego ziomka. A, Sanctus Vox, czyli też go nie zabijemy na koniec. Dobra. O, Exalted Orba słyszałem, albo sześć linka. Drugi Exalted Orb chyba. Uuu, uwaga. Eee, słyszałem dwa alerty na Exa. Jest jeden. Jest też Timeless Militant Faith, jakiś jewel. Drugi jewel, uwaga. Trzeci jewel? O kurde, trzy jewele. I prawdopodobnie dwa exy. Gdzie ten drugi Exalted Orb? Chyba że to jakiś sześciolink mi wyleciał, bo też jest taki... Też mam taki alert na sześciolinka. Nic, odgruzujmy tu trochę ten sprzęt. Bo widzę, chyba że po prostu się powielił alert, bo jest tak czasem, że jak wypadnie coś dalej i się później do tego podejdzie, to się lubią powielać te alerty, więc jestem ciekaw, czy faktycznie się tylko powielił, czy rzeczywiście gdzieś tu zaraz znajdziemy drugiego eksa. Pozbierajmy to, co ciekawsze. Gilded Torment Scarab, Dream Maze, to nie bardzo. No, no, mówię, słyszałem, słyszałem dwa alerty, jeżeli chodzi o Exa. Tego tak się zastanawiam, czy faktycznie był gdzieś drugi, czy tylko mi się powieliło, albo rzeczywiście gdzieś tam sześciolink jakiś mi się schował. No, nie było tragedii, nie było tragedii, szału nie było też, ale tragedii nie było, tak więc jak dla mnie jest w porządku wynik, zwłaszcza że trzy jewele mi wypadły. W tym... Ee... Nie, nie wypadł ten najdroższy, nie pamiętam, jak się ten najdroższy nazywał, ale trzy jewele to i tak dobry wynik. No i nie, nie ma drugiego Exalta faktycznie.
I cannot carry this.
Nie ma drugiego Exalta, więc rzeczywiście to było tylko prawdopodobnie powielony dźwięk tego pierwszego Exa. No, ale ogólnie spoko, drop jest całkiem spoko, trzy jewele, Exalted Orb, ee, trochę skarabów, jakieś stack decki sobie jeszcze wyrzucimy, trzy sztuki, standoff i nic ciekawego. No. No to tyle. Dzięki za oglądanie. Dajcie znać, jak się wam tym razem ten materiał podobał, bo nie ukrywam, że było coś widać. Momentami nie było szału też, jeżeli chodzi o płynność, ale było coś widać. Ja sobie tu jeszcze to spokojnie poprzeglądam ten drop, ale to już poza, poza nagraniem i do zobaczenia w kolejnych materiałach. Trzymajcie się. Cześć.